Cześć kochani, mam dzisiaj dla Was filmik w bardzo ważnym temacie. Bardzo, bardzo często pytacie mnie o to, jak często nie udaje się łączenie królików, łączenie świnek morskich. Głównie pytacie o świnki morskie. Wydaje mi się, że gdzieś w mediach społecznościowych naczytaliście się e, o sytuacjach problematycznych, e, sytuacji osób, którym to łączenie nie poszło. E, Natomiast jest to groźne, jest to niebezpieczna sytuacja, mm, że czytacie sporo takich informacji, a oczywiście nie czytacie o tych informacjach, gdzie wszystko idzie gładko, gdzie stadne zwierzaki dogadują się tak, żyją w zgodzie, w miłości i z wielką przyjemnością obserwujemy ich interakcje i radość, jaką e, odnoszą i korzyści z tego bycia z towarzyszem własnego gatunku. Dlaczego tak jest? No powiedzmy sobie wprost, że jeżeli wszystko jest w porządku, to jest nudne. Po co mam pisać na grupie, moje świnki się kochają, śpią razem, czyszczą się, jedzą ze wspólnej miski, dzielą się jedzonkiem, przynoszą je sobie. E, Po co mam o tym pisać? Nic ciekawego. Ale jeżeli moje świnki ciężko się łączą, e, skaczą na siebie, szczękają ząbkami, martwi mnie to, niepokoi. Co teraz zrobić? Może coś można poprawić, może zmienić, rozdzielić świnki, nie rozdzielać, większa klatka, druga klatka, dłużej łączyć, krócej łączyć. Wiele pytań kotłuje się w głowie takiej osoby, która ma problem. Być może tak naprawdę ten problem nie jest duży i wystarczy drobna korekcja e, tego sposobu łączenia i nagle świnki dogadają się świetnie. Ale często bywa tak, że taka osoba nie zostawi już tego ostatniego komentarza na zasadzie dziękuję za pomoc, skorygowałam łączenie, moje świnki już dogadały się świetnie. Często pozostajemy z postami negatywnymi, strasznymi, że świnka ugryzła drugą, że skoczyła na nią, że właśnie naszczękała zębami, że odganiają od miski i jesteśmy przerażeni. To bardzo szkodliwe dla zwierząt stadnych, takich jak świnki, króliki czy szczurki. One są stadne, one potrzebują e, osobnika własnego gatunku. Natomiast jak często się zdarza, że one się nie dogadają? No bo wszystko jest fajnie, macie jedną świnkę, jednego królika, czy tam szczurka, czy tam szynszylę. No jest spokój, w zasadzie jest spokój, opiekujecie się nimi, sprzątacie. No i wyczytaliście, jest to zwierzę stadne, potrzebuje osobnika drugiego gatunku. No i wertujecie grupy i patrzycie, ta się nie dogadała, ta, ta para i co ja zrobię wtedy z drugim zwierzakiem, który się nie dogadał z tym pierwszym? No jest to duży problem. Oczywiście, że tak. Natomiast zapewniam Was, że jest to sporadyczny problem. To się praktycznie nie zdarza. Bywają takie przypadki. Bywają przypadki najczęściej niedogadania się spowodowane błędnym łączeniem. Pooglądajcie odcinki o łączeniu, poczytajcie o łączeniu. Jest bardzo konkretna procedura, długotrwała, znaczy nie strasznie długotrwała, tydzień, dwa. Jest to procedura bezpieczna, którą należy przeprowadzić, aby zwierzaki łagodnie się połączyły. Błąd polega na tym, że często po prostu ktoś wrzuca do klatki pierwszego zwierzaka, drugiego zwierzaka i to tak stara się zostawić. To nie jest okej, wtedy są problemy. Trzeba to skorygować. To nie jest dramat, to nie jest jeszcze koniec świata, że te zwierzaki się pokłócą.
Wtedy to można wszystko jeszcze zmienić, naprawić i zwierzaki się dogadają. Natomiast nie bójcie się tego, nie myślcie o tym, że to są co drugi przypadek lub nawet częściej, lub trzy na dwa przypadki zwierzaki nie mogą się dogadać, bo tak absolutnie nie jest. To, że zwierzak jest stadny, to znaczy, że on potrzebuje towarzysza swojego gatunku, to znaczy, że on go chce i one y, potem będą miały cudowne interakcje między sobą, będą czuły się szczęśliwsze, będą bardziej aktywne i Wam będzie z nimi przyjemniej z całą pewnością. E, także nie demonizujcie tego tematu, to naprawdę rzadko się zdarza. Jeżeli macie jakiś problem z łączeniem, zdecydowaliście się na to, piszcie śmiało, piszcie do mnie, piszcie do innych specjalistów w temacie, którzy przeprowadzili tych łączeń sporo, niekoniecznie na grupy, gdzie odpowie Wam ktoś, kto może nie ma zbyt dużej wiedzy na ten temat, jest przestraszony czymś, co go spotkało, może z różnych problemów, z tematów, które należało skorygować, nie otrzymał właściwej pomocy. Nie bójcie się, walczcie, próbujcie. Jest naprawdę sporo metod, sporo sposobów. A naprawdę bardzo, bardzo często, jeżeli przeprowadzicie łączenie po prostu prawidłowo, to nie jest jakieś wielkie halo, to nie jest jakieś bardzo skomplikowane, to wasze zwierzaki pokochają się od pierwszego wejrzenia i tak jest zdecydowanie w znacznej większości przypadków. Także pamiętajcie o tym, że jeżeli przygarnęliście zwierzaka stadnego, to nie ma się czego bać. Na koniec jeszcze zwrócę Wam uwagę, że jeżeli macie już zwierzaka jakiś czas i nie jest to młody osobnik i chcecie mu doadoptować drugiego, to najlepiej robić to w ten sposób, że do samca adoptujecie wykastrowaną samicę lub samiec jest wykastrowany, wysterylizowaną samicę lub dwa wykastrowane zwierzaki wysterylizowane w przypadku, kiedy nie jest to parka. Jeżeli chcecie młode zwierzaki, dwa siłą rzeczy są niewykastrowane, niewysterylizowane, bo nie jest to możliwe w młodym wieku, to starajcie się, aby były w podobnej wielkości, w podobnym wieku. Jeżeli do starszego osobnika adoptujecie drugiego, to polecam, aby to był jednak młody, starszy przejmie nad nim opiekę, taką jak rodzicielską, łączenie przebiegnie łagodniej. W przypadku królików pamiętajcie absolutnie o kastracji, sterylizacji. U nich burza hormonów jest tak silna, że może zniszczyć każde, nawet najlepiej przeprowadzone łączenie, więc u królików najpierw kastracja, sterylizacja obu osobników lub trzech, jeżeli w stadzie jest więcej, i dopiero łączenie. W przypadku świnek morskich nie ma takiej potrzeby, natomiast tak jak powiedziałam, warto trzymać się tych zestawów em, zwierzaków, czyli jeżeli parka, to koniecznie przynajmniej jedno z zwierząt musi być wykastrowane, wysterylizowane, wtedy łączenie po pierwsze nie będzie niepożądanego miotu, bo przecież nie chcemy tworzyć pseudohodowli w domu.
Lub młody do starszego, wtedy następuje opieka matczyna lub ojcowska nad młodym samcem do starszego samca, młodą samiczką do starszej samiczki. Nie następuje agresja, nie ma aż takiej próby sił w ustalaniu hierarchii, bo ona ustalona zostać musi. Także nie panikujcie, w razie kłopotów piszcie śmiało. Przed łączeniem zapoznajcie się z artykułami, z filmami, a na pewno pójdzie Wam świetnie. Nie bójcie się tego tematu, to nic strasznego, a zwierzaki stadne naprawdę potrzebują